Z okazji Dnia Seksu postanowiliśmy przeprowadzić sondę z mieszkańcami Tarnowa. Zapraszam.
Ja mam tylko jedno pytanie.
Nie. Czy istnieje seks bez miłości?
Nie.
Nie istnieje? Dlaczego?
No bo musi być miłość. Musi być ślub.
<laughs> Istnieje.
Dlaczego?
Nie wiem, tak mi się wydaje z potrzeby.
Pierwszy ślub?
Nie.
Nie? Niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Ciężko mi powiedzieć.
A ma pan jakieś ekscytujące miejsca, w których można to robić?
A raczej nie.
Raczej nie. Czyli lepiej w domu?
A można wszędzie. To wszystko zależy od wyobraźni, dokładnie.
Czyli według uznania.
Nie do mnie to pytanie.
Kolega chce odpowiadać.
A czy seks jest zdrowy?
To na pewno.
No.
Tak.
A tak, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Spala się kalorie. Na pewno to musi być zdrowe.
No, więc na pewno jakaś forma sportu.
Tak.
Dlaczego?
Bo to jest naturalna potrzeba człowieka.
Dużo kalorii się wtedy spala, jak myślisz?
Nie wiem.
Gdzie najczęściej jest przyjemnie to robić? Takie ekscytujące miejsce.
Czy ja wiem, no chyba w domu albo no, można też i w plenerze, no co kto woli.
Najlepsza własna sypialnia.
A coś w miejscu publicznym?
O nie, dobra.
Jakieś łąki może?
Na pewno, jeżeli ktoś kocha naturę, to się tam odnajdzie.
Jakieś jeziorko w środku lasu.
Więc o tym nie wiem. Z czego to jest? Imav TV.
Tak, sonda.
Aha.
W domu.
W domu.
W domu.
W domu najlepiej.
Jakieś fajne miejsce takie przyjemne.
W domu.
W domu. Gdzie jeszcze?
Tego to nie wiem zbytnio. Gustuję w staromodnych sprawach, wolę w domu.
A w miejscu publicznym? Na mieście?
Na mieście raczej odpada.
A na wsi na przykład jakieś takie łąki, lasy.
Jak ktoś chce, no to może przecież.
Jak kto lubi.
Dobra, to dziękuję. Czy istnieje seks bez miłości?
Nie.